W południowo-zachodniej części Oleśnicy znajduje się wspaniała renesansowa budowla, Zamek Książąt Oleśnickich, z górującą nad nim wieżą zbudowaną jeszcze w średniowieczu. Główne wejście do kompleksu zamkowego prowadzi przez zbudowany w drugiej połowie szesnastego wieku pałac z przejazdem bramnym. Sam pałac, wzniesiony w tamtym czasie z inicjatywy księcia Jana z Podebradów, został dobudowany do istniejącego wcześniej zamku. Pałac stał się główną siedzibą mieszkalną rodziny książęcej, a później, gdy ukończono rozbudowę głównego zamku, miejscem zamieszkiwanym przez żony zmarłych książąt i od tamtej pory zwano go Pałacem Wdów. Wejścia do pałacu strzeże zbudowana z rozkazu Karola drugiego Podebrada brama, w której zwieńczeniu wyrzeźbiono herby rodowe Karola oraz obydwu jego małżonek. Karol, idąc w ślady wuja, wpłynął znacznie na obecny kształt całego zespołu zamkowego i z pomocą włoskiego architekta nadał mu renesansową formę, którą można podziwiać do dziś. Za jego czasów zostało zbudowane od fundamentów wschodnie skrzydło, a wewnętrzne mury przyozdobiono w pięknie uformowane krużganki, które w oryginale można podziwiać z głównego zamkowego dziedzińca. Zamek został połączony z pałacem. Poprowadzono też galerię prowadzącą z pałacu wdów do zamkowego kościoła, obecnie Bazyliki Mniejszej świętego Jana Ewangelisty. Aby mogło dojść do tych imponujących zmian, wcześniej w tym miejscu musiała istnieć już jakaś forteca. I owszem, pierwsze wzmianki o grodzie obronnym Piastów Oleśnickich pochodzą z tysiąc dwieście trzydziestego ósmego roku. Źródła opisują gotycki zamek, który u schyłku średniowiecza wyposażony był w jedenaście izb mieszkalnych, dwie kuchnie ze spiżarniami, magazyny, dwie kaplice, piekarnię, piwowarnię, zbrojownię oraz okazałą stajnię. Cały kompleks nigdy nie wyzbył się pierwotnej funkcji obronnej, a późniejsze rozbudowy uczyniły z niego renesansową rezydencję o innowacyjnej w tamtych czasach fortyfikacji. Zespół zamkowy otoczony był fosą, a fortyfikacje zamku łączyły się z miejskimi murami obronnymi. Najstarszym, ale chyba też najbardziej charakterystycznym elementem konstrukcji jest wieża górująca nad wschodnim narożnikiem czteroskrzydłowego zamku. Została ona zbudowana w stylu gotyckim jeszcze w średniowieczu, jednak za panowania księcia Jana Podiebrada w połowie szesnastego wieku została przebudowana i zyskała wygląd, który możemy podziwiać do dziś. Wówczas przybudowano do niej galerię widokową z balustradami, a mury przyozdobiono ściennymi sgraffito, czyli ozdobnymi malowidłami układającymi się w motywy roślinne oraz geometryczne, a także przedstawiającymi walkę dwóch rycerzy.
W całym obiekcie zamkowym widoczna jest kunsztowna dbałość o wygląd, przejawiająca się w detalach. Każdy z jego reformatorów dołożył od siebie coś, co zgodne było z estetyką tamtych czasów. Obiekt dekoruje wiele pięknych elementów architektonicznych, jak choćby wspomniane już krużganki, a także rzeźbienia. W sieni zamkowej zwracają uwagę dwa portale zbudowane w duchu manieryzmu. Natomiast w pomieszczeniach na parterze kryją się wnętrza nakryte kolebkowymi sklepieniami z lunetami, tworzącymi miejsce na okna, zdobione imitującym kamień stiukiem. Stropy w większych salach wykonane są z rzeźbionych belek, co nadaje pomieszczeniom odpowiedni majestat, a w każdej z nich znajduje się kamienny, renesansowy kominek. W zachodnio-północnej części elewacji umieszczono popiersia księcia Jana Podiebrada i jego małżonki Krystyny, osadzone w arkadowych wnękach ujętych kolumienkami. Kończąc spacer po zespole zamkowym w Oleśnicy, wróćmy do Pałacu Wdów. Pożegna nas kamienny posąg księcia Jana, ukazanego w pełnym rynsztunku w pozycji stojącej. Stąd dobudowanym w okresie renesansu korytarzem, opartym na arkadach, pod którymi kiedyś płynęła głęboka fosa, możemy przejść do zamkowej bazyliki, aby kontynuować nasz spacer z historią Oleśnicy.